Dziękuję.
Samolot znajduje się w tej chwili w rejonie miejscowości Lipniki na wysokości 8200 metrów. Leci z prędkością 810 km na godzinę. Jest 10:41.
Ej! Hermetyzacja! To jest pożar? Wyłączyć.
Mechanik wyłącza silnik pierwszy i drugi.
Mały.
To te położone z lewej strony kadłuba. Załoga czuje, że w kabinie spadło ciśnienie. Znak, że samolot został rozhermetyzowany.
Warszawa Radar. Warszawa Radar. Opuszczamy w niebezpieczeństwie. Co jest, ej?
Ster wysokości służy do sterowania samolotem w płaszczyźnie poziomej. Pilot kontroluje jego wychylenie ruchami sterownicy w przód i w tył.
Podajcie swój call sign.
Dwa silniki obcięło.
Czy to zderzenie?
Nie wiemy, co się stało. Dwa silniki obcięło. Opuszczamy się.
Warszawa, zrozumiałem. Schodzi.
5055. Nie jest bez dwóch silników w tej chwili.
Czekaj, czekaj! Bo ster nie działa. Słyszysz mnie?
Słyszę.
Niesprawny ster oznacza kłopoty z utrzymaniem wysokości.
Trzeba coś zrobić.
Powiedziałeś, że zawracamy.
Co? Tak, awaria. Podwozie w dół. Trzeba wyłączyć, trzeba wyłączyć.
Dobra, wyłącz i koniec.
Jeśli silnik z jakichś przyczyn traci moc, no oczywiście widać to po najrozmaitszych parametrach. Spadku ciśnienia paliwa, spadku ciśnienia oleju, spadku obrotów przede wszystkim. No to oczywiście silnik należy wyłączyć.
Warszawa, radar. Jeszcze raz 55. Pierwszy i drugi silnik wyłączony. Mamy awarię i schodzimy. Mieliśmy pożar. Pożar ugaszony i kręcimy w prawo.
Zadziałała automatyczna instalacja przeciwpożarowa w gondolach silników.
W określonych sekcjach silnika są umieszczone termopary i po przekroczeniu odpowiedniej temperatury, która wskazuje, że ma miejsce pożar silnika, to spracowuje pierwsza kolejka gaśnic. I jeśli pożar został ugaszony, to wtedy przestaje wyć syrena i przestaje migać czerwona tabliczka pożar silnika numer 1.
Brak sygnalizacji o pożarze załoga zinterpretowała jako jego ugaszenie.
Warszawa, zrozumiałem, obserwuję skręt. Co zamierzacie zrobić dalej?
Wracamy do Warszawy.
Zawracamy.
Zrozumiałem.
Zlewamy paliwo.
Będziemy zlewać paliwo.
Samolot wciąż ma w zbiornikach około 70 ton paliwa. Lądowanie z takim obciążeniem jest niemożliwe. Grozi połamaniem podwozia w chwili zetknięcia z ziemią i zapaleniem się samolotu w wyniku tarcia o pas.
Paliwo musi być zlewane w locie po linii prostej, tak żeby samolot nie wleciał w chmurę rozpylonej przez siebie nafty.
Każdy samolot ma określony maksymalny ciężar startowy i maksymalny ciężar do lądowania. Jeśli chodzi o Iła-62, ta rozpiętość tych ciężarów była bardzo duża, to znaczy do startu to było 167 ton, do lądowania to było 107 ton.
Powrót na Okęcie wydaje się więc najlepszym rozwiązaniem. Daje załodze niezbędny czas na pozbycie się paliwa.
50-55 Warszawa, wysokość utrzymujecie, tak? 4000 metrów mamy.
Tak, 4000.
Pilotom udaje się opanować samolot. W przypadku rozhermetyzowania kadłuba trzeba jak najszybciej zejść do 4000 metrów. Jest to wysokość, na której panuje już ciśnienie znośne dla ludzkiego organizmu.
Proszę Państwa, proszę o uwagę. Kapitan poinformował nas, że z przyczyn technicznych zmuszeni będziemy do lądowania awaryjnego. Należy liczyć się z koniecznością szybkiego opuszczenia samolotu. Proszę pozostać na swoich miejscach, zachować spokój i dokładnie wykonywać polecenia personelu pokładowego. Dziękuję za uwagę.
Rozpoczynamy zrzut paliwa. A tam coś jest ze sterami, wiesz?
Tak, myśmy się z czymś zderzyli.
Bo stery mi nie działały. Trymer działa. Stery, rozumiesz, wziąłem na siebie, on nic nie reagował.
Trymer to mała ruchoma klapka położona na samym końcu steru. W normalnym locie pomaga ona pilotowi utrzymać ster w określonym wychyleniu.
Jego wychylenie w dół lub w górę powoduje, że zmniejsza wysiłek pilota przy sterowaniu sterem wysokości.
Pilot nie musi używać siły, by cały czas trzymać sterownicę. Wystarczy, że odpowiednio wyreguluje pokrętłem położenie trymera. Wówczas siły aerodynamiczne same utrzymują ster w odpowiednim wychyleniu w górę lub w dół.
Z lewej i z prawej są takie dwa koła, na których nawinięta jest linka idąca do płaszczyzn na stateczniku poziomym.
W przypadku awarii układu sterowania do przestawienia steru o odpowiedni kąt można użyć właśnie trymera. Siły aerodynamiczne za jego pośrednictwem wychylają ster wysokości.
Załoga dość prędko zorientowała się, że tego sterowania nie ma i że w pewnym zakresie to sterowanie można zastąpić poprzez przestawianie trymera.
Pasażerowie wiedzą, że samolot wraca na Okęcie. Halina Domeracka na podręcznym egzemplarzu Biblii zapisała swoje nazwisko, adres i słowa. Awaria w samolocie. Co będzie, Boże?
Nikt na pokładzie nie wie, jak poważnie uszkodzony jest Kościuszko.
Trzeci też jest wyłączony.
Ił-62M ma 4 generatory wytwarzające energię elektryczną.
Dwa urządzenia, nie pokazuje. Jeden tylko pokazuje. Panowie, na jednym generatorze jesteśmy.
Co mówisz?
Na jednym generatorze jesteśmy.
Kiedy pracuje tylko jeden generator, pokładowa instalacja elektryczna jest przeciążona.
Trzeba natychmiast powyłączać zbędne bebechy.
Załoga musi powyłączać zbędne odbiorniki prądu.
Radiokompasu nie wyłączać.
Paliwo zlane? Nie jeszcze?
Świeci się.
Awaryjne zlewanie paliwa odbywa się poprzez krany na końcach skrzydeł. Zawory są otwierane elektrycznie.
Pompy pozwalające na zrzut paliwa w czasie lotu nie działały prawidłowo. Co jakiś czas one przestawały pracować, zlewanie się zatrzymywało, bowiem akurat brakowało napięcia na tej sieci czy na innej.
Nie wiem, dlaczego nie zlewa.
Schodzimy niżej. Powiedz, że schodzimy niżej, bo nie utrzymujemy prędkości i schodzimy niżej.
W ster wysokości coś musiało uderzyć.
Tak, uderzenie było jak cholera.
Piloci wiedzą, że koło Grudziądza mijali sektor, w którym latały wojskowe samoloty.
Słuchamy.
Czy Kościuszko zderzył się z jednym z nich? Czy został trafiony przypadkowo odpaloną rakietą?
Ale mamy kłopoty ze sterowaniem wysokości.
W tej chwili wszystkie wyjaśnienia wydają się prawdopodobne.
50-55 utrzymujecie wysokość?
Nie!
Niżej schodzimy. Niżej. Bo tylko trymerem utrzymujemy wysokość.
Próbują kontrolować tylko trymerem.
Może Modlin po drodze.
No, nie ma innego lotniska.
Znam to lotnisko od roku 56. W momencie, kiedy w 56 przyszedłem i przeszkalałem się na Iły 28 i przez okres 5 lat latałem na tym lotnisku.
Zamawiamy Modlin?
Tak, tak. Na Modlin są dane?
Jaki jest pas w Modlinie?
Długi, płaski, idealnie.
Krótki, jaki długi.
Lotnisko w Modlinie jest położone w rejonie płaskim, gdzie nie ma szczególnych jakichś o dużej wysokości przeszkód.
Można by było na Modlin.
Lepiej by było, gdyby można było na długi.
Tak możemy utrzymać wysokości.
To tym bardziej Modlin byłby lepszy, no.
Panowie, nie możemy zlewać paliwa. Pozacinało się coś.
Kłopoty ze zrzuceniem paliwa oznaczają, że maszyna wciąż jest zbyt ciężka, by utrzymać odpowiednią prędkość lotu na dwóch sprawnych silnikach.
Nie możemy zlewać paliwa.
Zespół napędowy wytwarza tylko połowę tej mocy, co przy normalnym locie z czterema silnikami. Samolot opada zbyt szybko. Decyzja lądowania na wojskowym lotnisku w Modlinie wydaje się więc racjonalna.
Warszawa, radar. Może nas pan skierować na Modlin, bo wysokość nam ciągle opada, jest coraz niżej.
50-55 będziemy starali się załatwić chwileczkę. Do Modlina chcą. Załatwiamy wojsko, zobaczymy. Wszystko potrzeba.
Nic nie zlejesz paliwa?
Nie ma prądu, nie zleje.
Wyładowało bezpieczniki.
Powyłączać trzeba co niepotrzebne.
Nic się nie zlewa, nic się nie zlewa, nic się nie zlewa.
Radar wyłącznie potrzebny.